Cześć, witamy Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu i witamy Ciebie w 2026.
Cześć, witamy Was bardzo serdecznie po przerwie świątecznej.
Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o temacie, czy Biblia jest aktualna w 2026 roku. Ponieważ Biblia była pisana przez wielu autorów w różnych krajach, w różnych epokach, a mimo to opowiada spójną historię.
Mhm.
Jaka to jest historia?
Więc Biblia przede wszystkim opowiada historię o Bogu i o człowieku. Znaczy nie, że historię o Bogu, tylko Biblia mówi o Bogu i o człowieku.
Mhm.
I teraz tak, jeżeli...
O Bogu, który szuka człowieka, tak?
No, tak.
No tak. <laughs>
Więc jeżeli wyjdziemy z takiego założenia, że Bóg istnieje, a my w to wierzymy, prawda, że Bóg istnieje, to wierzymy w to, że Bóg jest doskonały. Więc jeżeli Bóg jest doskonały, to On nie potrzebuje się zmieniać. A jeżeli Bóg się nie potrzebuje zmieniać, to znaczy, że Jego słowo tak samo nie musi się zmieniać z biegiem czasu, bo kiedyś były inne czasy, a teraz są inne czasy, prawda? To my jako ludzie zmieniamy swoje poglądy, bo rozwijamy się albo i nie. Często, wiesz, zmieniamy swoje priorytety, dojrzewamy ogólnie, wzrastamy, więc my jako ludzie się zmieniamy, prawda?
Mhm.
Zmieniamy zdanie też czasami i to wcale nie mówię, że to jest złe. Natomiast Pan Bóg się nie zmienia. I On się nie zmienił tylko dlatego, że zmieniły się czasy.
Dokładnie.
Więc jeżeli my wierzymy w to, że Pan Bóg się nie zmienił, to automatycznie nie zmieniło się Jego słowo.
Mhm.
A Biblia, tak jak właśnie zadałeś to pytanie, czy Biblia jest aktualna na 2026 rok, prawda?
Tak.
Więc jeżeli Pan Bóg się nie zmienił, to Jego słowo się nie zmieniło i jest tak samo aktualne, jak było ileś tysięcy lat temu, tak samo jest aktualne i dziś.
Mhm, dokładnie. Ponieważ przez tysiące lat ludzie próbowali zniszczyć Biblię albo Wyśmiewali się, a ona nadal jest czytana na całym świecie i wierzę w to i chyba są takie statystyki, że to jest najbardziej czytana książka obecnie na świecie. I chciałbym właśnie też przeczytać dwa wersety, które są napisane w Piśmie Świętym. I teraz tak, idziemy do Nowego Testamentu i czytam z drugiego listu Świętego Pawła do Tymoteusza, 3 rozdział i 16 werset. Całe Pismo przez Boga jest natchnione, pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. I to jest 16 i 17 werset. I teraz chciałem też jeszcze przeczytać z Księgi Izajasza. To jest księga tutaj w Starym Testamencie, która była napisana 700 lat przed narodzinami Chrystusa. I jest to księga prorocza, która mówi też dużo takich rzeczy, które się wykonały. Więc teraz chciałem otworzyć na Izajasza. Okay. I to jest napisane w 40 rozdziale Księgi Izajasza i 8 wersecie. Trawa usycha, kwiat więdnie, ale słowo Boga naszego trwa na wieki.
Więc jeżeli Słowo Boże trwa na wieki, dlaczego tak jest? Ponieważ Słowo Boże, czyli Biblia, pokazuje nam prawdę o Bogu i o człowieku. A prawda się nigdy nie zmienia. Niezależnie od tego, jakie mamy czasy, prawda jest wciąż prawdą, prawda?
Mhm. Tak, właśnie taka myśl mi przyszła do głowy, ponieważ jeżeli mówimy, że Biblia jest przestarzała, to tak naprawdę że mówimy, że Bóg ma datę ważności.
Mhm.
No nie?
Tak, a wiesz co, jeżeli mamy tak, mamy Stary Testament i Nowy Testament, no nie? I co to jest testament? Testament to jest słowo, które Bóg zostawił dla ludzi, żeby z tego korzystali. Czy Bóg ograniczył testament tylko do jakiejś tam epoki czasu w przeszłości? Czy zostawił ten testament dla ludzi, którzy urodzili się kiedyś? Albo dla ludzi, którzy jeszcze się kiedyś w przyszłości urodzą, prawda? Bóg zostawił testament dla każdego człowieka, a nie tylko dla wybranych osób w jakiejś tam epoce w przeszłości, prawda? Więc takie stwierdzenie, że Biblia jest przestarzała, jest po prostu nielogiczne, dlatego że Bóg jest ponadczasowy, jego prawda jest niezmienna i jest tak samo aktualna kiedyś, tak samo jest aktualna i dziś.
Ja dokładnie, także żyjemy dzisiaj w 2026 roku i teraz tak, widzimy zwłaszcza ostatnio rozwój AI, co można w ogóle zrobić. Widzimy to wszystko, no nie? Jak wszystko idzie do przodu i ludzie mówią, że Biblia jest przestarzała, tak? Ale tak naprawdę Biblia mówi o tym, że Bóg się nigdy nie zmienia, ponieważ też w Słowie Bożym o tym czytałem. Po prostu Bóg się nigdy nie zmienia. Często słyszymy, że Biblia była kiedyś dobra, no nie, a dzisiaj już jest przestarzała i po prostu ludzie już są tak zaawansowani, są tak do przodu, że po prostu nie jest aktualna na dzisiejszy dzień.
Tak ludzie poszli zaawansowanie do przodu, że już Boga nie potrzebują. Są samowystarczalni.
Nie.
A wiesz co, no fakt faktem, że Biblia nie mówi o tym, że będzie kiedyś internet, nie mówi nic o samolotach, a nie mówi nic o sztucznej inteligencji, ale to nie jest centrum przesłania i przekazu Biblii. To w ogóle, wiesz, takie rozumowanie, że no owszem, technologia poszła do przodu i świat się bardzo rozwija i rozwinął się od tych czasów, kiedy Biblia została, wiesz, ostatecznie spisana, to jest po prostu w ogóle nietrafny argument, ponieważ Biblia dotyka zupełnie innych rzeczy.
Tak, bo... Mhm.
Ona dotyka serca człowieka i dotyka tego, jaki jest charakter Boga i jaki on plan dla człowieka ma. Bez względu na to, czy istnieje dzisiaj internet, czy możemy sobie, wiesz, latać po całym świecie, gdzie chcemy i kiedy chcemy i tak dalej, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia.
Mhm.
Więc ja ogólnie myślę, że ludzie, którzy używają takich argumentów, że wiesz, no Biblia to już takie staroświeckie po prostu legendy, które nie są na dzień dzisiejszy, to mi się wydaje, że to są po prostu ludzie, którzy no po prostu zwyczajnie tej Biblii nie chcą czytać, ponieważ nie chcą poddać się Bogu, prawda? A my wiemy, że no nikogo, chociażby byśmy na głowie stawali, my nikogo nie zmusimy do tego, żeby Biblię czytał, bo nie da się nikogo zmusić do wiary. Wtedy nie byłaby wiara, tylko by była religia, prawda?
Tak samo nie możemy zmusić kogoś do kochania kogoś, tak? Czyli ja wymuszam, czyli ja chcę, żeby ktoś mnie pokochał, no to jakby prezentuję siebie, tak?
No właśnie, dokładnie. Mhm.
Jaki jestem i ta osoba odpowiada na to, tak?
Mhm.
Tak samo w tym przypadku. Bóg mówi w swoim testamencie, jaki jest, czego nie lubi, co lubi, jakie ma preferencje, co oczekuje.
Co oczekuję? Mhm.
A my po prostu wybieramy, tak? I po prostu, tak jak mówisz, że po prostu nikogo nie możemy zmusić do kochania Boga i być Jemu posłusznemu, ponieważ ludzie kojarzą Boga i Biblię przeważnie z religią.
Mhm. I poza tym też wiesz, jak wspomnieliśmy już, nie, że Biblia jest ponadczasowa, to jeżeli ktoś będzie w ten sposób argumentował, że Biblia, wiesz, już jest przestarzała i nas w 2026 roku nie dotyczy, to na pewno nie mówią to osoby, które tą Biblię kiedykolwiek otworzyły i ją czytają, bo gdyby...
Albo otworzyły, tak jak ty kiedyś otworzyłaś, no nie? Pamiętam, że zaczęłaś od Starego Testamentu, zaczęłaś od wojen, różnych rzeczy, no i przestałaś czytać, no nie? No.
Dlatego bardzo ważne, Biblię zaczynamy czytać od Nowego Testamentu, <laughs> bo inaczej no jest szansa, że będzie nam ciężko zrozumieć, bo Stary Testament, ja zawsze powtarzam, został spisany dla nas, ale nie do nas.
Tak.
Stary Testament to były po prostu tylko dzieje Izraela, które są fundamentem i przygotowaniem do przyjścia na świat Jezusa Chrystusa, natomiast to Nowy Testament jest dla nas aktualny i dlatego ja zawsze zachęcam. Zawsze zaczynamy od Nowego Testamentu, ale żeby dokończyć moją myśl, więc myślę, że taki argument, kiedy pada, że Biblia jest przestarzała i nie na ten dzisiejszy, wiesz, czas, to przeważnie taki argument używają ludzie, którzy nigdy tej Biblii nie otworzyli, bo gdyby otworzyli, zwłaszcza ten Nowy Testament, o którym wspominamy, no to by zaraz szybko zobaczyli, że Nowy Testament dotyka takich samych rzeczy, z jakimi człowiek zmaga się dzisiaj, czyli człowiek ma wciąż pytania egzystencjonalne, człowiek wciąż zmaga się z bólem, z depresją, z stresem, z zamartwianiem się o przyszłość.
Mhm.
Człowiek wciąż zmaga się, wiesz, z różnymi relacjami, ze swoim zdrowiem, więc nie ma nic do rzeczy to, że dziś mamy samoloty i że mamy dzisiaj sztuczną inteligencję, bo to jest po prostu tak jakby, wiesz, temat zupełnie poboczny.
Tak, no. Mhm. Tak, no. Także to się pokazuje, że po prostu, że na różnych stuleciach, no, na tysiące lat zmagamy się z tymi samymi rzeczami, no nie?
No dokładnie to, co właśnie powiedziałam, nie? Człowiek i jego problemy się nie zmieniają, pomimo tego, że zmieniają się czasy.
Także ona jest ponadczasowa i po prostu pomaga nam po prostu w życiu przejść przez te życie troszkę lżej No czasami no nie lżej, no bo czasami jak uwierzymy, czasami no, mamy te jakby doświadczenia takie od znajomych, czy rodziny, czy od kogokolwiek, w jakimkolwiek kraju mieszkamy też, no nie, jeżeli mieszkamy w kraju muzułmańskim, to też jakby chodzenie z Jezusem, czy praktykowanie tego chrześcijaństwa będzie troszkę inne niż tutaj u nas w Stanach, czy na przykład w Polsce, no nie?
Mhm. Mhm. Warto też jest nadmienić, a właściwie to jest chyba kwintesencja znaczenia i tego, jak bardzo ważne jest, żeby czytać Biblię i nie dyskredytować jej tylko dlatego, że wiesz, że była napisana dawno temu, jest to, że jako osoby, które czytają Biblię, wiemy, że ona jest jaka? Chrystocentryczna, prawda? Więc zarówno i Stary Testament prowadzi do Jezusa Chrystusa, są, wiesz, różne proroctwa na temat Jego przyjścia i tak samo Nowy Testament, który opisuje Jego życie i życie Kościoła, prawda? I też spełnione proroctwa. Więc wiesz, jako spójna całość Biblia jest chrystocentryczna, Jezus jest w centrum.
Mhm.
Więc teraz, jeżeli ktoś powie, że Biblia jest przestarzała, no to moje pytanie jest, czy Jezus umarł i oddał swoje życie za grzechy tylko ludzi, którzy żyli kiedyś? Czy za wszystkich ludzi, którzy żyją dziś i którzy się jeszcze urodzą w przyszłości, prawda?
Mhm.
Bo Jezus powiedział, że nie samym chlebem człowiek żyje, ale każdym słowem, które pochodzi z moich ust. I żeby żyć tym słowem, to trzeba to słowo czytać, znać i wprowadzać je w życie. Bo bez tego jesteśmy po prostu zwyczajnie duchowo martwi, więc Biblia jest naszym duchowym pokarmem, bez względu na to, kiedy była napisana.
Także Biblia nie obiecuje też łatwego życia, ale daje na pewno nowe życie, które jest w Chrystusie i które daje życie wieczne. I to mamy zapisane tutaj i to jest obietnica dla tych, którzy uwierzą.
Mhm. Ja też dodam do tego to, że Biblia i kiedyś, dawno temu, i wciąż teraz, aktualnie, zmienia ludzkie życie.
Mhm, dokładnie.
Jest mnóstwo świadectw ludzi, którzy czytając Biblię poradzili sobie z różnymi problemami, nałogami, depresjami. No nie wiem, no Biblia ratuje małżeństwa, prawda, rozwalone. Więc to tylko pokazuje i jest takim namacalnym świadectwem tego, że to nie jest zwykła książka, która jest, wiesz, zbiorem, przepraszam, jakichś tam zasad, zakazów i nakazów, tylko że to jest żywe Słowo Boże, które trafia do samego środka naszego serca, prawda? Oczywiście, jeżeli ktoś jest na to otwarty i tego pragnie, prawda? No bo wiadomo, że jeżeli ktoś tego nie pragnie, to wtedy jest tylko martwa litera, no nie? Ale są świadectwa ludzi na przestrzeni po prostu wielu, wielu lat, że Biblia zmienia ludzkie życie. Więc my trzymamy się rękami i nogami tego zapewnienia, że jak najbardziej Biblia jest wciąż aktualna w 2026 roku i chcemy też właśnie zachęcić, że jeżeli na przykład jesteś osobą, która nigdy Biblii nie czytała, to niech ten właśnie nowy 2026 rok będzie dla ciebie przełomowy, żebyś otworzył tą Biblię i zobaczył i przekonał się sam, nie na podstawie opinii innych ludzi o tym, co to jest za księga, ale żebyś po prostu sam się przekonał, co jest w niej napisane i czy to jest coś, co jest być może dla ciebie.
Tak, dokładnie, Eunia. <laughs> Także chciałem jeszcze tak dodać na koniec, chciałbym tak wyprostować pewną kwestię, ponieważ pojawiły się niektóre komentarze, nie powiem gdzie, ale chcielibyśmy się dzielić właśnie w taki bardzo prosty sposób, nie narzucając nikomu niczego, no nie? Właśnie w tych podcastach, żeby zachęcać ludzi do czytania Słowa Bożego, do Pisma Świętego, Biblii. A w taki sposób taki bardzo prosty i po prostu taki zachęcający i nie chcemy, żeby to były jakiekolwiek wykłady, nie chcemy też, jakby były jakieś takie, jakiekolwiek to były kazania, jakkolwiek to mogą ludzie odebrać, no nie? Przede wszystkim, żeby zachęcić ludzi do samodzielnego myślenia i no, szukania przede wszystkim Boga w swoim życiu, tak?
Mhm.
Który właśnie nam zostawił Słowo Boże, swój testament o swoim Synu i ogólnie historię, jak po prostu działał w tych okresach w życiu na różnych stuleciach i tysiącach lat.
I w różnych epokach.
W różnych epokach. Mhm.
Dokładnie. I naszym celem, chęcią, pragnieniem jest to, żebyście, słuchajcie, naprawdę sami wszystko sprawdzali. Nasze podcasty nie są po to, żeby były jakąś głęboką teologią, prawda? I tak jak Mariusz właśnie powiedział, że nam nie chodzi o to, żeby mówić jakieś kazania i jakieś po prostu nie wiadomo jak głębokie rzeczy z Biblii, bo na to wszystko, bo to nie jest, ten podcast nie jest po to i na to jest czas już poza, prawda?
Mhm. Bo to nie jest po to.
Czyli w kościele, czy jak ktoś ma jakieś grupy biblijne i tak dalej. Nasz podcast jest tylko takim zarysem tego, żeby przybliżyć chociaż troszeczkę ludziom, czym chrześcijaństwo jest i czym te chrześcijaństwo nie jest. My z Mariuszem nie jesteśmy ani jakoś nie wiadomo jak wyposażeni do tego, żeby prowadzić podcast, prawda? Ale usłyszeliśmy po prostu Boże wołanie, żeby to robić. Poszliśmy w posłuszeństwie. Wiemy, że nie robimy tego idealnie, ale robimy to tak, jak potrafimy najlepiej. I najbardziej nam zależy na tym, żeby być po prostu prawdziwi, tacy, jacy jesteśmy. Także mamy nadzieję, że chociaż niektórych z Was będziemy zachęcać do tego, żeby jednak tą Biblię samodzielnie poznawać.
No i tym słowem mądrości mojej żony zakończymy ten podcast. A także dziękujemy serdecznie, że byłaś czy byłeś z nami. A serdecznie zapraszamy do odsłuchiwania naszych nowych podcastów. Także pozdrawiamy Ciebie serdecznie i życzymy Ci wszystkiego dobrego w nowym roku i zapraszamy Ciebie na kolejny podcast. Cześć.
Dziękujemy Wam serdecznie za to, że byliście z nami w tym odcinku i zapraszamy na kolejny. Pa, pa.